Dzień dobry, Nowiny Raciborskie o poranku, w sobotni poranek, taki przedpołudnie bardziej na placu Dominikańskim w tej chwili. I tutaj tradycyjnie, jak w każdym, w każdej tej części miesiąca rozpoczął się, znaczy rozpoczął się, już trwa na dobre jarmark staroci, taki targ staroci, którym Racibórz stara się przyciągnąć już od paru dobrych miesięcy, od miesięcy letnich. Dzisiaj frekwencja jest dosyć słaba, a spróbujemy pokazać Państwu, co można znaleźć na tym jarmarku, nawet mimo tego dosyć chłodnego już styczniowego przedpołudnia. Mariusz Weidner, Nowiny Raciborskie i za chwileczkę pokażemy, co tu ciekawego można zobaczyć w nieopodal targu w Raciborzu. Dzień dobry. Ja jestem z Nowin Raciborskich. Czy mógłby Pan powiedzieć, co ciekawego Pan dzisiaj oferuje, co dzisiaj Pan ciekawego sprzedaje, z czym Pan przyjechał do Raciborza?
Nie, to może pan nagrać, to tak ciekawości to ja nie, nie lubię tak.
No ale proszę powiedzieć przynajmniej, co to jest. To proszę mówić, ja będę mniej więcej powtarzał, ja bardzo chętnie nagram. Jakaś broń widzę jest.
Wiatrówka,
Właśnie. Aha.
wiatrówka z tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku.
O, to, to całkiem taki rarytas można powiedzieć. Rozumiem, czy, czy jeszcze sprawna?
Jeszcze sprawna, jeszcze
Jeszcze jak najbardziej. Czy takich militarnych elementów pan jeszcze ma coś? Nie. To, to jest taki jakby jedyny, ale widzę te figurki. Takich jest pełno ciekawych figurek. Z czego one są wykonane?
z mosiądzu. Figurki z mosiądzu, trafiają się z brązu, ale dziś niestety nic nie ma takiego.
Z mo- Aha. I jak się takie figurki właśnie odnajdują wśród klientów? Jak, jak się sprzedają?
No dzisiaj ciężko, ale ogólnie jest bardzo ciekawy.
Aha.
Bardzo ciekawy temat. Ludzie biorą pojedyncze sztuki, bo ktoś ma upodobania pieski, ktoś ma upodobania sowy.
Aha. No widzę elementy, na przykład jest Budda jakiś taki mały, tak, jest tutaj jakiś smok chiński, <laughs> tak, niedźwiedź, więc całkiem sporo. Trochę biżuterii pan też ma na stole. Mhm. W jakich cenach ta biżuteria na przykład?
Kolczyki po cztery złote.
Kolczyki od czterech złotych, a takie coś...
Bransoletki po cztery złote.
Mhm. Czyli takie niewygórowane ceny, jak najbardziej. E...
To są właśnie jakieś takie leżące w kącie, więc dać drugie życie.
Aha, czy w Raciborzu któryś już raz, czy drugi? No, a to też zimowy okres w Raciborzu, czy w list...
W listopadzie było dosyć cieplej tamten.
No, no, no. Czy ta pogoda mocno wpływa na frekwencję?
Tak,
Tak, zdecydowanie. Okej. Dobrze, ale wróci pan jeszcze? Dobrze. A co pan... U...
Co by pan uznał za takiego bardzo wyjątkowego, co pan, czym się pan chwali jakby na tym stoisku, że pan to ma, że, że to jest u pana?
Mi się wydaje te figurki muszą.
Te figurki jednak, tak? To jest taki zestaw. A to prywatnie pan też tak lubi to, te figurki gdzieś tam kolekcjonować? Bo to czasem...
Tak, kolekcjonowałem, dlatego teraz już przyszedł czas na inne rzeczy.
Aha, aha. Szuka pan nowego kolekcjonera.
Tak.
I jeszcze taka ciekawostka, bo widzę te, to takie nowocześniejsze rzeczy, ale takie wszystkie jakby orientalne y, motywy. Co to jest takiego?
Drukarki trzy D.
Aha, o. Czyli to powstaje najpierw w wyobraźni, tak? A później jest wykonywane.
Tak, przekładamy do, na komputer, który przełoży to przez drukarkę i właśnie wyjdą takie przegubowe smoki.
Aha. Okej.
Wszystko w jednym kawałku drukowane.
No, no, no.
Albo kotki, dinozaury, z którego, z których zrobiliśmy właśnie takie bryloczki do kluczy.
Super, super, naprawdę, no. W jakich cenach te wytwory drukarki trzy D mniej więcej? Takiej rząd...
siedem złotych bryloczki, no smok po osiemdziesiąt.
To na kieszeń taką zwykłą. No proszę. Dobra, bardzo dziękuję. To jest jedno ze stoisk jarmarku staroci tu w Raciborzu.
Czekam na ciebie.
Proszę. Tak, tutaj największe wzięcie ma to stoisko, być może jako pierwsze. Spróbujemy też tutaj podpytać, co ciekawego znajduje się. Dzień dobry, Nowiny Raciborskie. Nie jestem pewien, czy z panem kiedyś nie rozmawiałem. Być może. Co pan ciekawego dzisiaj przywiózł do Raciborza? Co by pan polecił do, do sprzedaży? Co jest takiego, z czego pan jest dumny? <laughs> Na No na pewno, na pewno.
Ja jestem dumny w ogóle ze wszystkich rzeczy, które posiadam.
Jakby pan się... Właśnie, tak, młynki, na pewno z panem rozmawiałem, bo te młynki do kawy to pan jest kolekcjonerem, prawda?
Tak.
Tutaj. I, i pan przyjeżdża chyba tutaj regularnie, bo rozmawiałem latem.
Przyjeżdżam regularnie, przyjeżdżam regularnie, jestem co miesiąc.
Mhm.
Akurat w zeszłym miesiącu nie byłem, ale z, to jest sporadycznie, jak mnie nie ma.
Jakby można było pokazać, co mniej więcej takiego jest. Figurka Jezusa, taka jak z Rio de Janeiro, tak widzę e, praktycznie.
Tak, coś w tym rodzaju.
W jakiej cenie jest ta figurka?
Ta figurka jest w cenie stu dwudziestu złotych.
Czy...
To jest mosiądz.
Okej, z mosiądzu, czyli Chrystus z mosiądzu.
Tak.
Jak się takie elementy religijne sprzedają? Na przykład, nie wiem, jest Racibórz jakimś specyficznym miastem, które bardziej sięga po taki element, czy to, czy to raczej gdzie indziej?
Nie, różnie, trudno powiedzieć, ale zdarzają się kupcy w zasadzie wszędzie, gdzie jeżdżę, to zawsze się ktoś zdarzy taki, który, którego interesują właśnie takie rzeczy sakralne, yy, kościelne.
Aha. Aha. Mhm. Jak pan był poprzednim razem, to nie było tej, tego malowidła z synagogą żydowskiego elementu, a widzę u pana te świeczniki.
Jest menora.
Właśnie, jakby pan pokazał, jakby pan mógł tak bliżej.
No ja akurat mam tylko jedną menorę tutaj, ale jest.
Aha, ale jednak. No właśnie.
Ostatnio miałem Hanukę, miałem men-, menor więcej, ale zeszły, powiem szczerze, jest za to zapotrzebowanie.
Aha. No proszę. Dobrze, dobrze.
To jest Weldorf, Niemcy.
Srebrzony. Stara rzecz bardzo. Lata trzydzieste.
Uuu, i to przetrwało tyle ten. E, czy tu jeszcze... A z tych znaczków, o, jakbyśmy zapytali, mogę przechylić? Mogę ten, mhm.
Proszę bardzo.
Żeby pokazać. E, cóż to takiego, jakby pan powiedział? To są takie pamiątkowe właśnie.
Znaczy akurat znaczki mi się trafiły tutaj, yy, kupiłem od kolekcjonera jakiegoś, przeróżne.
Mhm. Aha.
Nie wiem, trudno mi powiedzieć, wyprzedawał w każdym razie swoją kolekcję.
Aha. No taki znaczek Bundesligi na przykład jest, jakieś elementy samochodowe widzę.
Tak, przeróżne, przeróżne, przeróżne.
Tych piłkarskich jest trochę więcej. Mhm. Jak się takie coś sprzedaje? Jak, jakie jest zainteresowanie?
Od czasu do czasu znajdzie się klient.
Aha, dobra.
Też sporadycznie, ale też się sprzedają. To jak coś innego.
Lornetki. Lornetki operowe.
Lornetki te teatralne.
Właśnie, teatralne albo operowe, tak, właśnie do, do tego. No to też taka rzecz, która nieczęsto chyba <laughs> się trafia.
Ale jest, jest do kupienia u mnie.
Ok.
Jeżeli tylko ktoś potrzebuje, ma ochotę, to, to
Dobrze. A ile za marszałka tutaj?
całe trzysta pięćdziesiąt.
trzysta pięćdziesiąt złotych to dla patriotów. Aha. Okej, dobrze.
To jest stara rzecz, robiona w trzydziestych latach ubiegłego wieku.
No tak.
Także
A zapalniczki jeszcze chodzą? Czy tylko ozdobne?
zapalniczki nie, właśnie przed chwilą ktoś kupił.
I, i, ale jeszcze sprawne, czy...
Tak. Znaczy on sobie właśnie nabił jedną i mówi, że jeszcze będzie używał.
Aha! No proszę.
Przy, przyszedł z gazem.
Czyli da, da się jeszcze.
Tak, da się coś kupić jeszcze takiego, żeby, żeby działało.
No. Okej. Jeszcze zapytam, po ile koniki, bo widzę, że ma pan trzy koniki, więc
Po sto pięćdziesiąt złotych.
sto pięćdziesiąt złotych za konika. Jakby to był koń duży, to by nie było dużo.
Mhm.
<laughs> Okej. A tutaj to taki wojskowy, to taki, to nie wojak Szwejk.
To jest Szwejk moim zdaniem, ja go tak nazywam.
A jednak Szwejk. A jednak Szwejk, no proszę.
Ja go nazywam Szwejk.
No bo to jakaś właśnie tamtego okresu.
Powiem szczerze, że już mi się kiedyś trafił bardzo podobny.
Mhm. Aha.
No, sprzedał się dosyć szybko.
Aha, no to super. Dobrze, bardzo dziękuję.
Miecz zdrowotny.
Tutaj się właśnie zaczyna jarmark staroci. Od tego stoiska. Tutaj wchodzimy na plac Dominikański, to właśnie tutaj jest to pierwsze, największe i chyba najbardziej odwiedzane stoisko.
Państwowy obrączki gliniane.
I to są chyba te dwa największe stoiska. Jeszcze podejdziemy może do tego trzeciego, które jest dosyć takie rozłożyste. Dzień dobry.
Telewizja Racibórz, tak?
No mniej więcej tak. Może nie tylko telewizja, ale mniej więcej tak. O, maszyna do szycia. Dzień dobry Państwu. Ja jestem z Nowin Raciborskich, jestem dziennikarzem. Powiedzą Państwo, co ciekawego Państwo dzisiaj mają, co ciekawego polecacie. Co, opowiedzcie Państwo, ja będę pokazywał te rzeczy. Nie bardziej te rzeczy mnie interesują niż Państwa. <laughs> Jakby te. Proszę polecić coś. Co, co by było ciekawego? Po ile ta ceramika? Bo te ceramiki Państwo macie, widzę, dosyć duży wybór. I, i co tutaj można znaleźć? Na przykład ta y, pani gospodyni do, do studni idąca.
Wie pan co, jest tu trochę tej, tej Porcelanki, trochę jest niemieckiej porcelany, są filiżaneczki i polskie, i, i niemieckie, no różne jest.
Okej.
Jak to się mówi, mydło i powidło.
Okay. Proszę mi powiedzieć, w jakich cenach te porcelanowe cacka są? Tak.
Wie pan co, to się tak kształtuje od, od dwudziestu do trzydziestu pięciu.
To niedużo chyba, prawda? Bo to takie ozdobne, ładne.
Te największe to już czterdzieści, ale tak w tych, w tych, w tych granicach.
A jak się sprzedaje taka porcelana? Jak mniej więcej taki nabywca, czy to jest, to ma wzięcie, czy coś innego tutaj z tego stołu?
Na to nie ma reguły.
Aha.
Raz się sprzedaje właśnie coś z takich figurek, raz porcelanę.
Aha. Aha. Trzeba mieć to. Trzeba mieć, trzeba wystawiać. Rozumiem. E...
Tak, to zależy co kto szuka.
Małżonkę, tak? <laughs> To pan taki dowcipny. Myślę, że żona to na całe życie. Tego się nie sprzedaje. <laughs> No nie, dokładnie trwalsza. A jak można tylko spytać jeszcze tutaj takie militarne elementy. Cóż to takiego? Właśnie te tutaj bagnety widzę, tak? Czy...
Tak, bagnet.
Mhm. Okej, w jakich cenach taki sprzęt?
Wie pan, to też się kształtuje od stówki wzwyż, to zależy później jaki, jaki bagnet tam, z jakiego okresu, to wszystko od tego zależy, nie?
Mhm. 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 Czy tutaj któryś najstarszy taki by pani była w stanie określić, który to jest?
Chyba Artur, Artur, ten jest najstarszy.
Czy to, to który najstarszy z tych elementów jest taki wyjątkowy? Aha. I, i co to, skąd on pochodzi? Aha, tak? Z tej wojny obronnej, tak? Czy... Mhm. No proszę. A jakie jest zainteresowanie militariami takich z, z tych kupujących? Jest dużo ludzi, którzy się... Aha. Bo z tego słyną jarmarki chyba, prawda? Z takich rzeczy, żeby znaleźć. Dobra. Bardzo dziękuję. A to też z państwa? To już tamtego pana. Jasne, fajnie. Dobra. Dziękuję bardzo.
Wszystko, wszystkiego jest coraz mniej, wiadomo, i też
Tu jeszcze pokażemy taki murzyński band. A skąd to pochodzi? Bo to rzadkość w tych stronach. To bardziej jakaś taka Mississippi.
Może i tak.
No.
Orkiestra jazzowa.
No tak, tak, rzeczywiście. No trzeba powiedzieć, że całkiem taka kapitalna, taka ładnie odwzorowana. No, no tego tutaj nie było jeszcze. Okej, dobra. A ile za obraz z koniem?
Trzy stóweczki.
trzysta złotych, tak? Akwarela z koniem, dobra. Bardzo dziękuję. Tu mają Państwo.
Ciekawy stół z dwoma nogami.
No tak, bo to, bo to chyba taki do, dostawiany jakby, tak? Do, do ściany. Mhm.
To jest może stół z powyłamywanymi nogami.
No nie do końca, bo on tak jest skonstruowany, nie? No ale ma pan rację, to można tak, tak właśnie ująć. No tu mamy Filatelistę, który musi walczyć z wiatrem. Dzień dobry, ja jestem z Nowin Raciborskich, jestem dziennikarzem. Pochwali się pan, co pan dzisiaj tutaj oferuje, co pan dzisiaj prezentuje? Tak, tak, oczywiście widzę, że jest warunki atmosferyczne nie sprzyjają takich, takim wystawom. Było bardzo właśnie, tak, no ale to jest zima, <laughs> jakby nie patrzeć, trzeba uważać. Co pan przywiózł, co, tam, co pan ma tutaj, bo pan taki filatelistyczny widzę.
Tak, no mniej więcej, ale tu zaraz będę z panem rozmawiał.
Jasne, jasne, poczekam, poczekam. Oczywiście. Z całego świata widzę.
Tak, tak, to zaraz panu powiem.
No, no. Zaraz o znaczkach spróbujemy porozmawiać. Koperty rzeczywiście poczty lotniczej.
Pan to nagrywa?
Tak, cały czas, cały czas, proszę pana. Właśnie, proszę powiedzieć.
To, to są y, listy.
Aha.
Tych listów już mam około dziesięć tysięcy z całego świata.
dziesięć tysięcy przez, to przez całe życie, czy nie?
Tak.
Bo, bo to nie pańskie, tylko różne. Pan roz... Aha, u. Okej. To pan Witold, bo to trudno ukryć.
Tak.
<laughs> Jasne.
To jest dla mnie.
Mhm.
No i tak y, zacząłem właściwie zbierać jeden temat od osiemdziesiątego drugiego roku.
Aha.
Kupiłem od takiego pana listonosza, który zbierał, był wędkarzem i zbierał ryby na znaczkach, ale wyjechał do Niemiec, do Göttingi i mi sprzedał taki mały klaserek z rybami.
Aha. Aha. Aha, okej.
I od tego czasu się zaczęło. No i później korespondencja,
Okej. dziesięć tysięcy kopert, przepraszam, to pan ma, to pan ma, bo tutaj na każdej kopercie jest kilkanaście, a czasem kilkadziesiąt znaczków, to pan ma no, setki tysięcy tych znaczków, no.
dziesięć tysięcy listów. No znaczy, ja zbieram ryby.
A, tylko musi być element, tak?
Tak, i zaraz panu tam pokażę.
Aha. Musi być fish.
Tam jest jeszcze ryby na znaczek na znaczku z rybami.
Okej, to bardzo chętnie, tak.
Zaraz panu pokażę, jak to, to będzie wyglądać.
Tak.
I w tych listach były same ryby.
Mhm. Mhm. Aha.
W tych listach.
Aha.
No to ma pan listy na przykład, które były oclone, na przykład y, musiało przejść przez urząd celny.
Mogę jedną taką pokazać tutaj bliżej ten, bo widzę, że tutaj jest ten element właśnie taki rybny, tak.
Aha, tak, to, tak, tak.
I tu ma pan i delfiny, i orkę.
Tak. Tu są ryby na przykład.
No, o proszę, tak, też.
Ale zaraz panu pokażę. Yy, wyciągnę tam, gdzie są F D C i M C, czyli znaczek na znaczku i
Mhm, tak. Aha. To pan się zagłębił w to, tak, mocno. Bo też pan wędkarzem, tak przy okazji, tak?
kupuję no kill.
Aha.
Od, ale już tak, czyli nie zabijam.
Aha, no kill, czyli pan łowi i pan wypuszcza, jasne. Dobrze, o. Bo dzisiaj ten, te, te hobby jest mniej takie rozpowszechnione, prawda?
No po prostu, gdyby zarobki były większe, jak ja to stale mówię, to tysiąc euro ten najniżej i to jest cztery i pół, na przykład jakby były dwie osoby, no to i stać jest na jakieś hobby i na jakieś wycieczki i coś kupić.
A no to tak. <laughs> Ja wiem. To musiałby się pan do innego kraju przenieść. <laughs> No.
No, wie pan, tu już trzydzieści lat.
No tak, tak.
Yy,
Nie no, bo tysiąc euro w Polsce <laughs> to tak ciężko znaleźć takiego pracodawcę.
tu panu pokażę.
No.
To są, to są, co pan tutaj widzi, to jest F D C, to jest Wietnam na przykład, panu pokażę.
Okej. Aha.
Tu jest na przykład złota rybka, a ja pochodzę z województwa lubuskiego.
U, no. Aha, Skwierzyna. sześćdziesiąty siódmy rok, tak?
Tak, to jest ze Skwierzyny, była złota rybka.
No. Mhm, mhm.
O, widzi pan, jak to wygląda ładnie?
Tak, tak.
Ale to takie sztuka, to są,
Przepraszam, jakbyśmy mogli lekko pod kątem, tak, o, o, tak, super, super, dobrze.
a to są M C, czyli koperty znaczek na kopercie. Widzi pan, tu jest ten znaczek, tu jest ta ryba, lipień.
Aha, aha. Ma pan w domu takie wielkie filatelistyczne akwarium, można powiedzieć.
Ja nie mam akwarium.
Nie, nie, tylko to mówię, że to jest takie jak akwarium.
Ale niech pan to patrzy. To są, to są fajne rzeczy.
Mhm.
Tu jest na przykład karp, bo to są czeskie.
No tak, tak.
Tu na przykład ma pan brzane, tu jest jesiotr.
O tak.
Na przykład tu są też takie rybki akwariowe.
Fajnie, fajnie, no rzeczywiście.
A tu są też, widzi, australijskie na przykład wydanie.
I jeszcze bardziej jakbyśmy pionowo je ustawili.
Tak.
O, tak będzie więcej widać. Super, dobrze.
Australijskie, bo tego będzie troszeczkę.
Mhm, mhm.
No to są takie M C, no to są takie...
No, to super. Jak pan to robił, że to pan to... Bo pan nie jeździł po całym świecie, tylko pan, rozumiem to...
Przysłali mi.
Właśnie, rozumiem. Pan pisał, tak?
Znaczy też jeździłem po Europie, ale i też w każdym kraju jak byłem, no to zawsze sklep, bo ja wolałem wycieczki objazdowe.
I... Aha, aha. No bo tutaj Austra... No, Granada. Aha, aha.
Na przykład jak byłem na takiej fajnej wycieczce Viva, Viva Iberia, no to każde miasto, obojętnie jakie, czy to Madryt na przykład, czy, czy Barcelona, to wchodziłem do sklepu, czy Walencja, bo w Portugalii też byłem.
Nie plaża, tylko... Okej, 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 okej.
I to są takie, chciałem panu pokazać,
No ma pan się czym pochwalić, to faktycznie.
tak, ale jeszcze coś tu chciałem panu, o tu jest na przykład też to znaczek na znaczku, ale tu jest jeszcze moneta wydana.
Mhm.
Te same ryby akwariowe, te amfibion,
Aha, no. Czy to było kosztowne takie? Bo to pan stał przez dłuższy czas, to pan kolekcjonował.
no to są, to są kosztowne rzeczy, panu powiem, bo to są, to tak widać elegancko, nie?
Mhm. Tak. A jak zainteresowanie? Bo to jest chyba trudniejsze, żeby znaleźć...
Teraz panu powiem, no ciężko znaleźć, żeby ktoś się teraz tym interesował.
Mhm. No tu jest to, właśnie tu jest to, no.
Filatelistyka upadła, bo po prostu młodzież się czymś innym interesuje.
Zupełnie, no telefonem.
Bardziej komputery i tak dalej, telefony i tak dalej.
No tak, tak, to prawda.
Ale być może, że jakbyśmy mieli lepsze zarobki, ja tak mówię, to by te hobby wróciło, ewentualnie te jakieś wycieczki, żeby nas starczyło i, i coś jeszcze.
To na pewno.
Bo na przykład byłem na takiej wycieczce z Polonią amerykańską i kanadyjską w dwutysięcznym roku we Włoszech, no to ich stać emerytów, żeby na trzy wycieczki w roku wyjechać.
No właśnie, wie pan.
No i się pytali, ile ja jako nauczyciel, bo ja jestem z zawodu nauczyciel, emeryt.
Polskiego emeryta. Aha, aha, aha. No nie, no.
No to tak poznałem Polaków właśnie tam, taką fajną panią Helenę.
To emerytowanego nauczyciela podejrzewam, że na jedną z dużymi wyrzeczeniami.
Tak, no, no to mówi, ją stać na przykład na trzy, na cztery wycieczki.
No, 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 no.
No, po tych Włoszech, no to wie, mówi, Do mnie, że chcemy tam jechać, żeby pan jechał z nią.
No.
Ja mówię, no nie, no pani Heleno, mnie nie stać.
No, no wiem, no tak, dokładnie.
Ja to zbierałem pięć lat na tą wycieczkę.
No dokładnie, no i to jest to.
Ale no, trochę tej Europy się zwiedziło, ale nie, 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 ja bym wolał gdzieś zwiedzić, bo ja jestem z zawodu historyk.
Ale nie żałuje pan, że te pieniądze pan wydał, tak właśnie spożytkował, bo... A, no to idealnie, no to pan się zawsze zagłębiał w...
No ale i szczególnie geografia i to mnie interesowało, nie?
No, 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 no tak.
Ale, ale te hobby, no nie wiem, filatelistyka, ja panu powiem,
No kiedyś były sklepy filatelistyczne, a teraz już nic, nie?
tak, no, no nie ma.
Teraz to trzeba... Oj, znowu pan ucieka, no.
O, znowu.
Musi pan sobie jakiś system wymyśleć, jakiś, no.
Nie, bo jak, jak, jakby na przykład
<laughs> Tam pan z naprzeciwka sprzedaje takie mosiężne figurki. Byłoby to połączone takie siły, to by pan to e, ułożył.
tak, no znaczy to, to leci.
Dobrze. Panie Witoldzie, ja już pożegnam, bo to pan ma tutaj swój czas i musi pan pilnować tej kolekcji. Bardzo dziękuję. Tutaj z ziemi wodzisławskiej pan jest, prawda? Bo widzę po adresie dokładnie.
Ja z Pszowa. Znaczy pochodzę nie, bo pochodzę z województwa lubuskiego.
Pierwszy raz w Raciborzu na tym targu, czy, czy już któryś raz?
Nie, już byłem, już byłem.
Jak się panu tu podoba? Czy, czy jest jakieś wzięcie takie, coś pan sprzedał przez te pobyty?
No, tak, tak, tak.
Aha, czyli warto.
Tak, że ktoś tam zawsze coś kupi.
Czy, czyli warto wracać. No nic, pokażemy pana w nowinach, w nowinach raciborskich, więc może ktoś się...
No to, ty znaczy tych, no, tych, tych klaserów tak, jest dużo, bo, bo gdy pan zobaczył cały zbiór, to jest dużo, bo to jest trzydzieści tysięcy znaczków.
Bo wróci pan. Za miesiąc pan będzie. Ojej, ojej, no to rzeczywiście.
To się tu nie mieścimy, nie? No ale to filatelistyka to tak siadło.
No, no. Aha, i co jest ważne, pan też przy okazji oferuje darmową wycenę, że jak ktoś przyniesie, to od razu może pan wycenić i ewentualnie sam nabyć, tak?
Tak, tak, tak.
Czy ewentualnie pomóc właśnie.
Tak, jeżeli by coś dla mnie, ale ze znaczków to raczej nie. Z ryb nie, taki zbiór to wątpię, żeby tam ktoś coś miał.
No rozumiem, bo ma pan już tego dużo. No, no, no tak, tak, tak.
Ale wyceniam, żeby każdy mniej więcej wiedział, ile to jest warte.
Dobrze. Jeszcze pana spytam, bo zauważyłem taki relikt z przeszłości, czyli Walkman.
Tak?
E, tak, to jest dzisiaj już praktycznie niespotykane, a w latach dziewięćdziesiątych młodzież się za tym zabijała.
Okno, tak.
E, więc to jest u pana jeszcze sprawny? Jeszcze, jeszcze pochodzi? No bo bateria jest, kaseta w środku, rozumiem, można posłuchać. Ile pan wycenia takiego Walkmana?
No takie groszowe sprawy, wie pan. trzydzieści do pięćdziesięciu.
trzydzieści złotych za grające urządzenie muzyczne.
No, tak, tak.
No świetnie. Dobra, bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
No, no fajnie. No, wie pan, bo takie znaczki obejrzeć, to by było też coś, nie? Bo to jest, jakbym to wyłożył, to się nie mieści. Nie? Jak chcę zrobić wystawę, ale nie w pionie, tylko w poziomie na stołach, ale by musiały być szyby.
No wierzę, wierzę. O, to jest pomysł. To jest pomysł, no. Dobra, dobra, dobrze.
Jakby pan znalazł mi na przykład w Raciborzu, tylko nie ma chętnych, bo w tej chwili jest koronawirus.
Urząd Miasta. Musiałby się pan zwrócić do urzędu i zapytać się, czy nie byliby zainteresowani, a oni by panu znaleźli miejsce.
Tak, ale to, to jest tak na przykład na stołach przykryte by musiało być szybą.
No.
To wtedy znaczy, bo ja mam znaczki tak akwariowe, słodkowodne i morskie.
Tak, tak, to, to, to jest...
I można na przykład trzy razy wystawić.
Okej, okej, okej.
Ryby akwariowe, ryby...
Dobrze, przepraszam, bo nie chcę z, z, jakby skoncentrować się tylko na tym jednym tym, a jeszcze są inni, więc...
Dobra.
Mhm.
Dzień dobry pani, ja jestem z Nowin Raciborskich. Robię materiał o tym, co tutaj dzisiaj można kupić, co dzisiaj, co jest, no, ale to tylko proszę mi powiedzieć, co pani ciekawego dzisiaj tutaj ma. Właśnie to mnie zainteresowało. To są, to, to są takie, no niby narty, ale to nie da się na tym pojeździć, tylko to jest właśnie. Aha, ale to pani wytwórstwa, pani pomysłu? A, no to fajnie. To z czego one są zrobione jakby? To, to z deski. Ile pani poświęca czasu na zrobienie takiej ozdoby?
Takie coś.
<laughs> Pół dnia nie, to może za dużo, prawda?
Dłużej schnie niż robota.
Aha, aha, aha.
Ale dwa razy malowanie desek to
A nazywa na przykład je pani jakoś? Nie wiem, że to jest pan, to jest pani, a to jest tam jakiś Karol, Karolina i rodzinka, no. Ile pani za taką rodzinkę wycenia?
po dwadzieścia złotych jeden.
dwadzieścia sześćdziesiąt złotych, a rozumiem, że stargowaliby za pięćdziesiąt, by pani też puściła, tak? <laughs> Dobrze, fajnie. Dziękuję za, za możliwość pokazania tej rodzinki zimowej. I jeszcze pokażemy tutaj końcówkę. Tutaj jeden z panów w samochodzie. Tutaj państwo też z paroma ciekawymi rzeczami. Mm. Tutaj. Okej. Tak, tak, tak. Dzień dobry. Do, do kogo płyty? Jak można tylko spytać? Nowiny Raciborskie. Pańskie płyty? Co, co by pan polecił z tych płyt? Co pan ciekawego ma dzisiaj z winyli? No, no. Jakbyśmy je podnieśli tam coś ten, to, to są płyty, które pan słuchał w młodości, podejrzewam. No. A to wtedy były rarytasy, żeby takie znaleźć. O, jakieś, rozumiem, szlagry niemieckie, tak? Coś tam się trafia. Aha. Santorka, Irena Santor, no proszę. Dobrze, to ja może tutaj pomogę lekko. Może spróbuję. O. Jakby pan był uprzejmy i, i pokazał jakby, o, a ja bym, o, przytrzymał, a ja tylko pokażę, że tutaj polskie kapele ludowe na przykład i będziemy je odkładać. Właśnie, Irena Santor, ale młodziutka. To Halo Warszawo. To pan ją pamięta z tamtego czasu chyba, prawda? To była idolka. Dobrze, tutaj śpiewajmy od serca też kolendy, to jeszcze można śpiewać w tym okresie. Tak, i, i Jarema, właśnie Jarema Stępowski, to też jest klasyka z lat sześćdziesiątych, nie wiem, coś takiego, tak? Albo nawet wcześniej, no. Co tam ciekawego jeszcze, jakby pan pokazał? A Vox, no to to jest taka konkretna płyta, to jest z lat osiemdziesiątych, to jest całkiem, to jest Monte Carlo is Great. Banana Song, tutaj jest ten taki słynny, ale to, to angielskie piosenki wykonania Voxu, prawda? Dobrze, i jakby można było, to ja bym jeszcze tylko tu przejrzał.
No całkiem fajnie, całkiem fajnie. Dobrze, dzięki bardzo tutaj za prezentację winyli. Cześć. No, dobra. Ale panie Adamie, jak najbardziej, nie no to ja bardzo chętnie. Panie Adamie, niech pan powie, jak się pan tutaj czuje na tym jarmarku, bo to powrót do, do przyszłości, do przeszłości można powiedzieć.
Jarmark dzisiaj słabiutki jest.
E, e,
Mało wystawców przyjechało.
mało wystawców, bardzo mało, prawda? Jest, jest skromnie. No. Panowie zawsze razem, prawda? Pan filatelista. E, kojarzę, no dobrze, no świetnie. E, I kompakty pan też przyniósł, widzę, i kasety. No, no, pan jest taki muzyczny. To, no.
Polskie, raczej dużo polskich mam.
To pan, ale to pan wszystko słuchał sam, tak?
No, nawet opery, Mozart, Strauss.
No Mozarta, no na pewno, tak. Ja, tak, czyli dużo klasyki takiej. Mhm. Wszystkie na chodzie, rozumiem. Wszystkie można... Ale to pana kojarzy jako kolekcjonera zegarków. Pan jest z tego bardziej taki wyspecjalizowany, prawda?
Teraz nie, bo zegarki no, słabo schodzą bardzo.
Aha. No. Ale wie pan, pan jest, pan musi się tu pojawiać.
Ale czasem, czasem coś zejdzie.
No. No tak.
Jak mechanicznie więcej schodzą.
Trudniej się w takim chłodzie trochę handluje? Trochę to przeszkadza chyba.
No je, na pewno.
No. Ale idzie ku wiośnie. Także myślę, że te następne te będą już ciekawsze. Dobra, jeszcze zajrzę do pana sąsiada. Dobrze? Okej. A tu mamy dosyć takie oblegane stoisko z monetami. Tutaj takie kolekcjonerskie, ja widzę buteleczki bardzo słynnej marki. Ma pan y, łyżwy tutaj akurat na lodowisko, dokładnie. Po ile łyżwy? sto pięćdziesiąt złotych, jaki rozmiar?
To są oryginalne, nieużywane łyżwy.
To idealne, czterdzieści dwa to taki najpopularniejszy rozmiar w Polsce, no. Proszę bardzo. I można na własność, no. Za sto pięćdziesiąt. Dzisiaj pan bez znaczków, rozumiem. Więcej... Aha, też, nie? Jednak. Oho, czyli dużo, no. Ale monety też pan dzisiaj widzę. No i tak przychodzą ludzie do pana. No.
COVID jest, ludzie się nudzą i się zbierają.
No tak, tak.
Co to jest? To są po dwadzieścia złotych. Tak. Najnowsze wydanie.
Ta edycja Raciborskiego Jarmarku taka pierwsza raz zimowa, można powiedzieć, bo to no ciężej niż te okres, te letnie miesiące czy jesienne. Ciężej. To ludzi trochę <laughs> ciężko wy, wyciągnąć.
Pogoda robi swoje.
No właśnie, właśnie.
Ale będzie ciepło, będzie dobrze.
No tak, tak, tak.
Za trzysta rubli. czterysta.
Okej. Przepraszam bardzo.
I my będziemy się tutaj z placu Dominikańskiego już żegnali. Trochę tu nam ten gimbal robi swoje. To jest plac Dominikański w Raciborzu, gdzie trwa jarmark staroci i e, powoli stąd wyjdziemy, ale tutaj jeszcze do godziny chyba przynajmniej dwunastej, trzynastej ci Państwo będą wszyscy sprzedawać, będą handlować. Zachęcamy, żeby przyjść. To jest tak, że to jest chyba trzecia sobota każdego miesiąca. Tu w Raciborzu taki jarmark się odbywa. Dziękujemy wszystkim oglądającym. Ten materiał będzie umieszczony na Facebooku i portalu nowiny kropka p l, więc zachęcałem, by skorzystać. Do usłyszenia, do widzenia, mówi Mariusz Weidner.